To już pewne. Przyczyną pożaru zabytkowego młyna Szancera było celowe podpalenie. Jak podaje prokuratura, biegły do spraw pożarnictwa w wydanej opinii doliczył się 5 miejsc, w których wzniecono ogień. Do ustalenia przyczyn pożaru wykorzystał również filmy, które znalazły się w internecie.
Śledztwo w tej sprawie trwa nadal. W toku postępowania uzyskaliśmy opinię biegłego z zakresu pożarnictwa, który w wydanej opinii stwierdził bez cienia wątpliwości, że mieliśmy do czynienia w tej sprawie akurat z umyślnym, celowym podpaleniem. Wykluczył tutaj akurat całkowicie możliwość przypadkowego zaprószenia ognia. Biegły opierał się w swojej opinii przede wszystkim na wykonanych oględzinach miejsca zdarzenia. Jest to czynność procesowa, która była przeprowadzona tam na miejscu oraz nie ma co też ukrywać, że bardzo pomocny okazał się filmik, czy w zasadzie kilka takich filmików, które były przez przypadkowych przechodniów nagrane telefonami komórkowymi i potem umieszczone w sieci. W toku postępowania prokurator będzie prowadził postępowanie w ten sposób, że będzie wykonywał wszystkie czynności o charakterze procesowym. Jeżeli w tym czasie uda się ustalić sprawców zdarzenia i będzie pozwalał na to materiał dowodowy, wówczas będą przedstawiane zarzuty. Jeżeli by się to nie udało, postępowanie zostanie w takiej sprawie umorzone z powodu niewykrycia sprawcy, a wówczas postępowanie prowadzi policja, własne czynności operacyjne już pozaprocesowe, które jeżeli dojdą do jakichś takich informacji, które pozwolą na postawienie też jakichś zarzutów określonej osobie, może to postępowanie zostać podjęte na nowo.
Przypomnijmy, że do pożaru zabytkowego młyna doszło w nocy z 4 na 5 kwietnia. Pożar natychmiast się rozprzestrzenił i cały budynek stanął w płomieniach.